Nigdy nie żyłeś i nigdy nie będziesz żył. A Bóg chce, żebyś żył prawdziwie, pięknie. Jaki pożytek jest tego, że ty się modlisz, że ty pościsz, że ty nie jesz słodyczy, kiedy jesteś skłócony z najbliższymi? Nie ma ludzi, którzy żałowali, że co niedzielę byli na mszy świętej. Byli tacy, którzy w obliczu śmierci dostrzegają, że nigdy o to nie dbali. W obliczu Pana Boga wszyscy jesteśmy równi. Kyrie eleison, padamy na kolana, mówiąc: Panie, zmiłuj się nad nami. Laudetur Jezus Chrystus. Spotykamy się już kolejnego dnia na czas słuchania też i mam nadzieję wypełniania pewnych obowiązków związanych z rekolekcjami, czyli te prace domowe nieszczęsne, o których mówiłem. Przypominam, że są to rekolekcje dla przyjaciół i darczyńców Centrum Życia i Rodziny. W związku z tym też pamiętajcie o tym, żeby ofiarować dużą część modlitwy w intencji tego całego dzieła. Jeśli chodzi o dzisiejsze słowo, wybrałem sobie słowo, które był to piątek po Popielcu, czyli czytanie z księgi proroka Izajasza. Nawiązywałem także do tego czytania, poniekąd pokazując już we wcześniejszym nagraniu, na co warto zwrócić uwagę, ale pozwolę sobie ten fragment przeczytać. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan Bóg: krzycz na całe gardło, nie przestawaj, podnoś głos Twój jak trąba, wytknij mojemu ludowi jego przestępstwa i domowi Jakuba jego grzechy. Szukają mnie dzień za dniem, pragną poznać moje drogi, jak naród, który kocha sprawiedliwość i nie porzuca prawa swego Boga. Proszą mnie o sprawiedliwe prawa, pragną bliskości Boga. Czemu pościliśmy, a Ty nie wejrzałeś? Umartwialiśmy siebie, a Ty tego nie uznałeś. Otóż w dzień waszego postu wy znajdujecie sobie zajęcie i uciskacie wszystkich swoich robotników. Otóż pościcie wśród waśni i sporów i wśród niegodziwego walenia pięścią. Nie pośćcie tak, jak dziś czynicie, żeby się rozległ zgiełk wasz na wysokościach. Czyż to jest post, jaki ja uznaję? Dzień, w którym człowiek się umartwia? Czy zwieszanie głowy jak sitowie i użycie woru z popiołem za posłanie? Czyż to nazwiesz postem i dniem miłym Panu? Czyż nie jest raczej postem, który ja wybieram? Rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, wypuścić na wolność uciśnionych i wszelkie jarzmo połamać, dzielić swój chleb z głodnym, do domu wprowadzić biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodzieć i nie odwrócić się od współziomków. Wtedy twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie twe zdrowie. Sprawiedliwość twoja poprzedzać cię będzie, chwała Pańska iść będzie za tobą. Wtedy zawołasz, a Pan odpowie, wezwiesz pomocy, a On rzeknie, oto jestem.
To są te słowa, które przecież przez długi czas ostatniego nagrania tego dnia pierwszego, powiedzmy rekolekcji, próbowałem podkreślić to, w jaki sposób mamy pościć, w jaki sposób mamy zwracać uwagę na to, co jest istotne, do czego ma nas to wszystko przygotować. I to jest właśnie cały czas ten klucz, to jest nic nowego. Słowo Boże nas próbuje naprowadzić. Pokazuje, że nieraz te posty albo pościki, które sobie wybieramy, że to nie chodzi o to. I Panu Bogu to prawdopodobnie nie będzie miłe. To da satysfakcję wam jako ludziom, to sprawi, że poczujecie się lepiej, ale to nadal nie jest post. Post to zadbać o drugiego człowieka, naprawić więzi z Bogiem, z sobą samym, z drugim człowiekiem, zerwać kajdany grzechu. To jest miłe i faktycznie. I uwaga, bo ktoś może jeszcze powiedzieć sobie, no przecież wielu ludzi, którzy są niewierzący, którzy są daleko od Pana Boga, zwracają na to bardzo duży taką, bardzo dużą uwagę. Przecież są różne akcje, ciągle pomoc biednym, pomoc takim, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest przecież i ludzie lubią czynić dobro. I uwaga, i tu jest właśnie trud, bo chrześcijaństwo ma polegać na tym, że masz robić to w taki sposób, żeby jedna twoja ręka nie wiedziała, co czyni druga. Czyli nie masz się afiszować ze swoim dobrem, nie masz ciągle trąbić przed sobą, jaki to jesteś dobry, bo inaczej odebrałbyś już swoją nagrodę od ludzi, a masz odebrać ją od Pana Boga. Zatem zobaczcie, podnoszę poprzeczkę, jaki trudny faktycznie ma być post. Jaki to jest wielkie wyrzeczenie. Pamiętajcie tę historię z autobusu, co powiedziałem, że nie potrafiłem kurtki oddać. Nie potrafiłem dostosować się do Słowa Bożego, a Bóg wprost mi pokazywał, w jaki sposób mam walczyć i ja nie potrafiłem. A kiedy na przykład, bo to też każdy może być powołany do czegoś innego. Ktoś może być powołany faktycznie do postów i jakiejś formy głodówek, ale nie wszyscy, żeby jeden nie naśladował drugiego. Bo ja faktycznie byłbym zmęczony, kiedy bym nie jadł wielu rzeczy i to zmęczenie spowodowałoby, że zamiast uśmierzać, u, przepraszam, walczyć ze swoim ciałem, prawda, żeby jakoś go okiełznać, to bardziej to zmęczenie spowodowałoby, że jakościowo moja praca spadnie, będę na dzieci w szkole krzyczał, może nie będę miał takiego umysłu, żeby dobre słowo powiedzieć na przykład, może będzie większa niechęć do modlitwy. Dlatego Pan Bóg kieruje nas i pokazuje, na co mamy zwrócić uwagę. I przede wszystkim właśnie Słowo Boże, które dzisiaj wybrzmiało, że ma być to robione bez waśni i sporów. Jaki pożytek jest tego, że ty się modlisz, że ty pościsz, że ty nie jesz słodyczy, kiedy jesteś skłócony z najbliższymi? Może być sąsiad, może być rodzina. Jaki jest sens takiego postu?
To nie jest miłe Panu Bogu do tego stopnia, że Benedykt szesnasty kiedyś faktycznie gdzieś tam w jednych rozważań zastanawiał się, czy nie zmienić miejsca przekazania sobie znaku pokoju podczas mszy świętej. Dlatego, że teraz jest przy tym miejscu Baranku Boży, natomiast chciał, żeby było po modlitwie powszechnej, bo zanim swój dar zostawisz na ołtarzu, idź najpierw pojednaj się z bratem, a dopiero później dar swój ofiaruj. I Kościół ciągle o tym przypomina i próbuje zwrócić na to uwagę. Czyli jeśli zaczniemy żyć zgodnie z Bogiem i według Jego zasad, to nieustannie będziemy mieli doświadczenie Pana Boga, Jego obecności, bliskości, troski o nas samych. W momencie, kiedy ludzie nie są gotowi albo nie traktują swojej wiary na poważnie, no to to wszystko gdzieś tam zaczyna ulatywać. I dlatego to chrześcijaństwo nie smakuje tak, jak powinno smakować. Kiedyś w zeszytach formacji duchowej, to był numer czterdziesty szósty w dwa tysiące dziesiątym roku, przeczytałem jeden taki bardzo fajny wstęp pokazujący, jak nieraz to wygląda u każdego z nas. Czego my naprawdę chcemy od Jezusa? Spójrzmy choćby na intencje mszalne. Prośba o uzdrowienie, o zdanie egzaminu. Nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek usłyszał taką intencję o łaskę zrozumienia i przyjęcia do serca Ewangelii. Nikt raczej takich mszy nie zamawia. Nauka Jezusa jest ciągle spychana na bok. Nas interesuje jedynie zdrowie, znalezienie pracy, rozwiązanie trudnej sytuacji. Jezus stał się dla nas maszyną do czynienia cudów. Tymczasem w Ewangelii znajdujemy zaskakującą dla nas scenę. Pewien ojciec prosi Jezusa o uzdrowienie syna, a on odpowiada: jak długo mam was jeszcze znosić? Mocne. Dziewiąty rozdział, dziewiętnasty werset. Ktoś z nas mógłby powiedzieć, co za surowość wobec ojca pragnącego zdrowia dla swojego dziecka. Przecież sam Jezus pokazywał, że mamy przychodzić i prosić. Tymczasem Jezus jest rozgoryczony faktem, że ludzie ciągle oczekują od Niego uzdrowień, a nie mają ochoty słuchać Jego dobrej nowiny, nie pragną świętości. I czas Wielkiego Postu, mówię w pełni świadomie tego słowa, to czas, w którym człowiek ma zapragnąć świętości. Jeśli nie będzie pragnął świętości, ale będzie się bawił tylko w te takie inne rzeczy związane z chrześcijaństwem, to się nie uda i faktycznie nie będzie to wyglądało tak, jak powinno wyglądać. Słuchałem kiedyś bardzo ciekawej historii. Tu będę nieraz stosował taki kolokwializm, za co przepraszam, ale tak tę historię zapamiętałem. Jest to ksiądz Nowak, zakonnik, który mówi, że zanim już został zakonnikiem, zanim poszedł do, do tej formacji, no to mieszkał w akademiku I gdzieś tam uchodził za jednego z tych takich najbardziej wierzących studentów, bo mówi, że w prawie każdą niedzielę był na mszy świętej. A w świecie studenckim jest to niezły wynik. Więc gdzieś tam jak ktoś miał jakiś problem z wiarą, to gdzieś przychodził do niego i on jako taki autorytet wierze mówił, że tam trzeba chodzić na mszę świętą. I nagle jego znajomy, który dzielił z nim pokój, mówi taką rzecz. Słuchaj, poszedłem do parafii poprosić o to, żeby być rodzicem chrzestnym. Niestety ksiądz nie dał mi zgody. Powiedział, że ja jestem niewierzący, że muszę się nawrócić, że na szczęście do chrztu tego dziecka jest cztery miesiące, więc mam cztery miesiące na to, żeby się nawrócić. Ja już sobie wyobrażam to z perspektywy księdza, jakby to <laughs> wyglądało, gdybym coś takiego powiedział, bo bardzo często ktoś by mnie przekonywał, że jest bardzo wierzący, bo raz na pół roku jest w kościele. No ale to wiadomo, mniej więcej tak nieraz to wygląda u przeciętnego katolika. I mówi ksiądz Nowak już tę historię, ale przypominając sobie, jak to było za czasów młodości, w pewnym momencie ten jego kolega siada na łóżku i mówi: słuchaj stary, no mam problem, muszę się nawrócić, a ja nie wiem, jak to się robi. No i ja, jako wielki autorytet, który prawie każdą niedzielę był na mszy świętej, mówię: słuchaj, no musisz zacząć chodzić na mszę świętą, tak jak ja. No i ten kolega mówi: ojejciu, tylko że jest mało czasu, bo to tylko kilka niedziel, przecież cztery miesiące. To ja może codziennie zacznę chodzić. Ty, ty jesteś wierzący, weź mi pomóż. Mam do ciebie prośbę, chciałbym, żebyś chodził ze mną codziennie na mszę świętą. I wtedy student Nowak, jeszcze nie ksiądz, mówi nagle taką rzecz. Powiedziałem coś bardzo spontaniczne, co pokazało mi właśnie takie piękno mojego chrześcijaństwa. Bo przecież każdy z nas wie, że zadaniem chrześcijan jest pomóc temu drugiemu w wierze, żeby on też miał okazję doświadczyć tej miłości Pana Boga. Więc kiedy kolega mnie poprosił, żebym zaczął chodzić z nim codziennie na mszę świętą, odpowiedź była oczywista. No chyba cię pogięło. Świetne. Podejrzewam, że większość z nas by dała taką samą odpowiedź. I przepraszam za ten kolokwializm, ale faktycznie tak jest. Jak sobie patrzę nieraz, że w teorii tak, jak pomagać, jak walczyć, jak wspierać tych ludzi, to jest jedno. Ale kiedy przychodzi do konkretu, żeby naprawdę drugiemu pokazać wiarę, żeby pomóc temu drugiemu, żeby pokazać mu, co jest istotne, no to już nie tędy droga. Nagle się okazuje, że się wycofujemy, że zamiast dać odzienie nagiemu, to lepiej nie jeść słodyczy, że zamiast walczyć ze swoim grzechem, to lepiej w sumie przecież nie pić kawy, że zamiast codziennie przyjść na mszę świętą, to wmawiamy sobie, a ja nie mam czasu, dopóki nie zaczniesz. Jak zaczniesz, zobaczysz, że masz czas, ale lepiej w sumie przecież jest to, żeby nie oglądać tyle telewizji, bo co tam z tą mszą świętą, a Bóg nam ciągle pokazuje te konkrety i chce w taki sposób o nas walczyć i pokazywać nam, co jest naprawdę istotne. I wracamy dalej do e, tematu gdzieś tam tego, jak ludzie nieraz czekają na to, żeby uporządkować sobie pewne rzeczy.
Tą historią także bardzo często się dzielę podczas rekolekcji, ale to dlatego, że ona zmieniła moje życie. Pomimo tego, że zdaję sobie sprawę z tego, czym jest sakrament, zdaję sobie sprawę z tego, jak on potrafi działać, ale czasami gdzieś tam w takim regularności udzielania sakramentów nie dostrzega się faktycznie tego wielkiego cudu, jakim jest sakrament. W tym przypadku będę mówił o sakramencie chorych. Dostałem telefon na parafię. Zadzwonił jakiś mężczyzna w bardzo podeszłym wieku i mówi: proszę księdza, ja dzwonię w ogóle z drugiego końca Polski, nie jestem księdza parafianinem, ale moja siostra rodzona jest. Ona mieszka tu i tu, podał wskazany adres. No i sytuacja jest dosyć trudna. Ja mam dziewięćdziesiąt kilka lat. Moja siostra jest trochę ode mnie młodsza, natomiast od wielu lat leży przybita do łóżka. Ja nie mam możliwości przyjechania ją odwiedzić, ona nie ma możliwości przyjechać do mnie. Nie ma możliwości, żeby ją odwiedzić z kilku względów. Po pierwsze mój wiek, ale po drugie rodzina, czyli córka tej pani, tej mojej, przepraszam, siostry, plus wnuk, wnukowie, chyba tak się odmienia, i nie chcą mnie wpuścić do domu. Mam do księdza olbrzymią prośbę. Czy mógłby ksiądz przyjechać z namaszczeniem chorych do mojej siostry? Bardzo o to proszę. Tylko uprzedzam, że może być nieprzyjemnie. Mogą księdza nie wpuścić. Mogą księdza obrazić. Moja siostra nie mówi już od kilku lat i ten stan trwa. I ja dopiero sobie uświadomiłem, że może ona czeka. Więc ja na prośbę, i to też w ogóle ciekawe, bo gdyby kiedyś puścili nas po kolędzie, znałbym tę sytuację już dużo wcześniej, ale nas nigdy nie wpuścili. Więc skąd miałem wiedzieć, że jest taka sytuacja i ktoś tak czeka na pojednanie z Bogiem? Więc wziąłem wszystko, co potrzebne do tego, żeby udzielić sakrament chorych. Pojechałem do, pod wskazany adres. Wychodzę z samochodu i, i witają mnie dwójka dzieci w mniej, mniej więcej w moim wieku. Córka tej pani, tam powiedzmy te pięćdziesiąt kilka lat, jakiś tam jeszcze był mężczyzna. No i mówię, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Po czym w odpowiedzi słyszę tylko cisza. Jeszcze raz mówię, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus do wszystkich. I nagle dziewczyna w moim wieku mniej więcej mówi, no już pan skończy tę szopkę, proszę wejść, zrobić swoje i do widzenia. Więc mniej więcej faktycznie klimat gdzieś tam się potwierdził, ale wpuścili mnie do domu. Ja zazwyczaj jestem taki mało odważny w takich rzeczach, ale wtedy czułem pełne prowadzenie Pana Boga i wiedziałem, że słowa, które nawet wypowiadam, nie są moje.
Bo ja jestem złośliwy, kąśliwy niestety. Ja bym inaczej gdzieś tam rozmawiał z nimi, ale Pan Bóg ma swoje metody na każdego. Skoro przez oślicę Balaama potrafił przemówić, to i poradzi sobie z takim kapłanem, jakim ja jestem. I teraz uwaga. Odzywam się do tej pani. Pani leży w łóżku, skubie tylko tak e, pierzynę, w sposób bardzo charakterystyczny dla osób chorych z demencją często. Spotykałem ten obraz już wielokrotnie. Moją babcię też pamiętam w ten sposób. E, I mówię, proszę pani, przyszedłem tutaj z Jezusem, czy chciałaby się pani wcześniej wyspowiadać? Cisza, no bo pani patrzy tylko w ścianę, nie odzywa się przez kilka lat, nie ma z nią kontaktu. Ja jeszcze raz mówię, proszę pani, przyszedłem tutaj z Jezusem, zostałem wezwany. Zanim pani przyjmie komunię świętą, musi się pani wyspowiadać. Cisza. Tym razem młody chłopak zaczął się śmiać i mówi, pan chyba nie wierzy w tę magię. I patrzy na mnie i się śmieją ze mnie. I ja pamiętam, jak we mnie wręcz czułem się pokierowany, coś wstąpiło. Spojrzałem na tę panią leżącą chorą i mówię, proszę pani, ale my chyba się nie zrozumieliśmy. Pani tu już tkwi pode mną już kilka lat. A to oznacza, że być może pani czeka i nie jest pojednana z Bogiem. Zatem proszę sobie uświadomić, że jeśli pani się nie wyspowiada, to być może pani nie ma szansy na niebo. Ja nie wiem, jaki jest pani stan. Mówiłem z takim przekonaniem i czułem, bo ciarki miałem za każdym razem, każdym słowem na plecach, że to nie mówię ja. Po czym pani odwróciła głowę w moją stronę. Wtedy naprawdę zbladłem i mówi, czekałam. Wszyscy w płacz. Tyle lat czekała, żeby ktoś wreszcie przyprowadził jej kapłana. Chciała się pojednać, miała nieuporządkowane te sprawy. Wyprosiłem na chwilę rodzinę, wyspowiadałem tę kobietę, zaprosiłem rodzinę później całą, która już nie była taka skora do śmiechu. Zaprosiłem tę rodzinę, po czym ta pani głaskała mnie ręką po policzku i mówiła, księżulku, ja tyle czekałam, tyle czekałam. Udzieliłem jej namaszczenia chorych, odpowiadała na wszystkie pytania przy świadkach, udzieliłem jej Komunii Świętej. Po czym jak już udzieliłem błogosławieństwa ostatniego, pani znowu odwróciła głowę w stronę ściany i tak jakby się wyłączyła. Córka chciała podejść do mamy, coś powiedzieć, ale już jej nie słyszała. Ona umarła dwa dni później. Ale to jest właśnie to wielkie działanie Pana Boga. To, dlaczego Bóg mówi, ze mną masz się pojednać, z rodziną masz uporządkować więzi, masz zrozumieć, co jest istotne, masz skupić się na tym, co najważniejsze. I zobaczcie, Bóg z miłości do tej pani przysłał takiego osła, jakim jestem, żeby powiedział, co miał powiedzieć. Pan Bóg działa po swojemu. I faktycznie ciągle gdzieś tam musimy sobie o tym uświadamiać, musimy do tego wracać. To są, wiecie, no, tematy śmierci jak każde inne. Tu cieszę się, że Pan Bóg tak zadziałał. Mój kolega kiedyś opowiedział mi przepiękną historię. Dzisiaj gdzieś tam się skupię na tych, którzy byli przygotowani, bo faktycznie to Sam chciałbym, żeby tak wyglądała też moja śmierć, bo takiej śmierci bym się nie bał. Taka śmierć byłaby czymś pięknym. Mianowicie kolega opowiadał taką historię, że był przy śmierci swojej cioci jako młode dziecko i jako dziecko pomyślał wtedy, ja też chciałbym tak umrzeć. Mianowicie jego ciocia, Helena chyba miała na imię, jeżeli dobrze pamiętam, zaprosiła całą rodzinę do siebie. Taka pani, kapelusik, rękawiczki, zawsze, wiecie, jak białe rękawiczki, zawsze taki, taka, taka dama. No i zaprosiła całą rodzinę, wszystkich. Gdzieś tam w tygodniu, jakaś taka dziwna pora, ale kto mógł, to oczywiście przyszedł i ona mówi, słuchajcie, chciałam się z wami pożegnać. Samotnie, mąż dawno jej umarł. I oni tak na nią patrzą, mówi, to po to nas prowadziłaś? No po to? Chcesz powiedzieć, że umierasz? No przecież, no, no gdzie? No masz się dobrze, wszystko dobrze, jesteś zdrowa, zrobiłaś niesamowity posiłek. Nie, nie, Pan Bóg dzisiaj podczas porannej modlitwy powiedział mi, że, przepraszam, wczorajszej porannej modlitwy, że następnego dnia umrę, żebym zdążyła pożegnać się z każdym, którego kocham, dlatego że nastąpi mój, mój koniec. I wszyscy, wiecie, stukali się w głowę, mówi ten mój znajomy. No gdzie? A ja patrzyłem na ciocię, nic na to nie wskazywało. Po czym odwróciła się właśnie do wszystkich i mówi, chciałam powiedzieć, że was kocham. Cieszę się, że przyszliście. To jest wspaniały moment dla mnie, że mogę z całą rodziną w tym uczestniczyć. I nikt nie chciał w to wierzyć. Po czym wzięła z filiżanki łyczek herbaty, popatrzyła na nich i mówi, to teraz. I tylko delikatnie opuściła głowę. Usnęła. I to był koniec. I ten młody chłopak już jako dorosły mówi, chciałbym, żeby tak to wyglądało. Zobaczcie, to są śmierci, które są piękne. Kiedy opowiadam w taki sposób, nikt się jakoś temu nie dziwi i nie ma takiego momentu lęku. To jest to, kiedy człowiek sobie uporządkował wszystko. Właśnie na tym to ma polegać. I czas Wielkiego Postu jest tym kubłem zimnej wody, który ciągle ma nam przypominać, co jest ważne, na co mamy zwrócić uwagę. Znajomy ksiądz mi opowiadał też fajną historię. Teraz to jest proboszcz gdzieś tam w warszawskiej parafii. Nawet wiem, jaka parafia, ale to już nie będę mówił, warszawskiej parafii. Natomiast to było doświadczenie, kiedy był młodym księdzem. Został wezwany do chorego, który miał umierać, stan podobnoż krytyczny, więc nie zastanawiając się wiele, wiele, wszystko wziął, co potrzebne i od razu samochodem podjechał pod wskazany adres. To było na wiosce. Widzi, że jakiś mężczyzna wiele siły ma i rąbie drewno na opał, bez koszulki, wiecie, taka nawet muskulatura. No i mówi, przepraszam, ja przyjechałem tutaj pod wskazany adres, bo jakiś mężczyzna jest w stanie krytycznym i umiera i miałem mu udzielić namaszczania chorych. No i ten pan odkłada siekierę, a tak, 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 już, już, już za chwilkę się ubiorę, będę gotowy, tylko się chwilę umyję.
Ksiądz tak patrzy z zdziwieniem, mówi, no to chyba nie panu mam udzielić. Nie, no mi, mi, ja za chwilkę tego. Mówi, ale co pan robi? Przecież tu miał być człowiek umierający. I on mówi, no tak, i Pan Bóg mi powiedział, że ja nie przeżyję nocy, że jestem wyspowiadany, więc wszystko dobrze, tylko mam przyjąć sakrament, wiatyk, to się chyba tak nazywa, znaczy ten pan tak mówił, bo ja wiem, jak się nazywa, ale ten pan tak mówił. No i ksiądz tak patrzy i mówi, no nie wierzę, ale po co pan robi to drewno? A dla córki, żeby miała na najbliższe dwie, trzy zimy, żeby nie musiała się o to martwić. No i ksiądz tak z niedowierzania, ale mówi, dobra, no udzielę sakramentu, przecież sakrament chorych można udzielać wielokrotnie. Udzieliłem sakramentu chorych i następnego dnia dostaję telefon od córki, proszę księdza, tata tak jak zapowiadał, nie wstał już. Dla mnie to jest niesamowite. Słuchajcie, to są historie, które budują wiarę. To są historie, które pokazują, jak Pan Bóg od początku dał nam instrukcję obsługi, jak to wszystko ma wyglądać. I ostatni taki przykład. Przecież mamy tego znanego księdza ojca Górę, ksiądz Jan Góra, dominikanin. Jak wyglądała jego śmierć? Mówił to kilka dni przed świętami, to było z, ja jestem księdzem dziewięć lat, czyli osiem lat temu, jakoś tak. I w pewnym momencie, osobiście też go spotkałem, więc też, też inaczej na to patrzę, natomiast może gdzieś tam pomylę szczegóły tej historii, ale zaczął mówić kazanie, mówi do ludzi, nagle gdzieś tam spojrzał przed siebie, zawiesił się na chwilę i mówi, słuchajcie, właśnie uświadomiłem sobie, że zrobiłem wszystko, o co prosił mnie Pan Bóg. Wszystko w swoim życiu, o co mnie prosił. Ilu z was ma taką pewność, że zrobiło wszystko, o co Pan Bóg prosił? I on nagle, patrząc cały czas tam, mówi, Panie, zatem jestem Twój, zbaw mnie. Amen. Usiadł na miejscu przewodniczenia, dostał zawału i zmarł na mszy świętej. Niesamowite. Niesamowite. Nawet jest taka piosenka, zbaw mnie Twój, jestem, zbaw mnie, jestem Twój, Panie, amen, coś takiego. Siewcy Lednicy na bazie tego kazania i tego, co on tam powiedział, nagrali właśnie piosenkę, bardzo rytmiczną, fajną, ale żeby zobaczyć, czy ktoś bałby się właśnie takiej śmierci, tego, jeżeli w taki sposób o tym mówię? I dzisiejsza praca domowa, tamte dwie, mam nadzieję, już są zrobione. Czyli żeby pogadać z rodziną, uporządkować sobie te więzi, dowiedzieć się czegoś o sobie, o drugim człowieku, plus oczywiście ta pierwsza praca domowa, która była, już nie pamiętam teraz jaka była, ale to tam macie nagranie, więc będziecie doskonale pamiętali. A już wiem, marzenia i plany, które mieliście i zobaczyć, które z nich są ważne, gdyby się okazało, że został wam tydzień. Dzisiejsza praca, uwaga, podnoszę poprzeczkę oczywiście, ale nie bójcie się, trzeciego dnia nie będzie biczowania, tylko będzie i trochę inna praca, ale uwaga, pójdźcie sobie do kaplicy. Jeśli ktoś nie ma możliwy, możliwości w kościele czy w jakiejś kaplicy adoracji, to niech to zrobi, jak już dzieci pójdą spać, kiedy będzie cisza w domu. Potrzeba na to aż godzinę.
Dlatego, że Pan Bóg musi mieć czas, żeby przedrzeć się przez nasze życie w hałasie. Ciągłe telefony, telewizja, wszystko, za dużo bodźców mamy, Pan Bóg potrzebuje czasu, a dokładnie my potrzebujemy czasu, żeby usłyszeć Pana Boga. Pójść sobie do kaplicy, wziąć kartkę, długopis, powiedzieć: Panie Boże, być może ja nie pamiętam wszystkiego, co robię, być może nie oddałem czegoś na spowiedzi, może czegoś nie dostrzegam w swoim życiu. Proszę, podyktuj mi, pokaż mi, co muszę oddać na spowiedzi i co muszę uporządkować. Gwarantuję wam, że zapiszecie tyle kartek, że poniekąd będzie wam wstyd, że tego nie widzieliście, ale warto. I warto co jakiś czas to robić. Pan Bóg będzie poprzez myśli, poprzez różne konkretne zdania w waszej głowie siedział, On sobie poradzi. Tylko na to trzeba aż godzinę, czasami więcej, żeby usiąść i tylko zapisywać sobie to wszystko. To nie tak, że wy macie przypominać sobie na siłę, czego nie pamiętacie. Macie dać się prowadzić Duchowi Świętemu. I bardzo proszę, żeby na to zwrócić uwagę i zróbcie tę pracę domową. Szczerze, naprawdę zróbcie. Udzielę wam teraz błogosławieństwa i za chwilkę przejdziemy do kolejnego dnia rekolekcji. To akurat będzie sobota i pierwsza niedziela Wielkiego Postu. Akurat z tego będę czerpał inspirację, taki początek, ale te słowa można odnosić zawsze, wszędzie i, i, i nieustannie, żeby też nie trzymać się kurczowo, że to już jest koniec Wielkiego Postu, bo ta praca ma być też nie tylko na Wielki Post, ale tylko na całe życie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.